Cześć! W ostatnim filmie pokazałem cechy, jakie powinno zawierać silne hasło. Jednak dzisiaj skupimy się na dwóch rzeczach, a dokładnie na dwóch sposobach, jak stworzyć silne hasło. A dokładniej mówiąc, są to dwa sposoby, jakie ja zacząłem stosować do tworzenia silnego hasła. I jest to również, powiedzmy, sposób, jeden z nich to jest sposób, w jaki ja zacząłem po prostu tworzyć hasło oraz jak ono ewoluowało dość silne hasło. Jednak jest to w drugiej części. Najpierw zacznijmy od sposobu numer jeden. Więc sposobem numer jeden jest po prostu korzystanie z menadżera haseł. Jest to darmowe oczywiście narzędzie, które ma opcję płatną w zależności od tego, jak bardzo rozbudowane funkcje chcemy korzystać. Jednak zaletą jest to, że on tworzy hasła za nas, więc nie musimy się w ogóle zastanawiać, jakie hasło stworzyć, albo po prostu jak powinno wyglądać. On zajmuje się tym za nas, my tylko generujemy, zapisujemy i nie martwimy się niczym. Dodatkową zaletą takiego menedżera haseł jest to, że dodajemy na przykład aplikację mobilną, bądź po prostu wtyczkę do przeglądarki, albo po prostu aplikację desktopową, którą logujemy się i możemy pobierać hasła. Jeżeli jest to przeglądarka, to również jest opcja, że po prostu przeglądarka, łącząc się z naszym menadżerem haseł, może wypełnić pola, login, nazwę użytkownika i hasło w zależności od witryny. Jednak przejdźmy do sposobu numer dwa. Tutaj jest to po prostu sposób, jaki ja zacząłem tworzyć swoje hasło. Na potrzeby tego filmu wymyślmy sobie jakieś słowo. Może być to też na przykład twoje słowo, które lubisz, uwielbiasz, albo po prostu często używasz, albo rzadko. W moim przypadku powiedzmy, że to jest słowo owczarek, bo mam psa owczarek. Pierwszym etapem jest po prostu właśnie wybranie tego słowa. Teraz, kiedy już je mamy, to teraz musimy się zastanowić, musimy tak naprawdę spojrzeć na klawiaturę i zastanowić się nad kierunkiem, jaki będziemy obierać w wyborze danej litery odpowiadającej naszemu pierwotnemu wyrażeniu. Czyli chcemy tak naprawdę zrobić coś takiego jak szyfrowanie naszej informacji. Chcemy zaszyfrować nasz wyraz, tak żeby nikt nie wiedział, że to słowo, którego które zawsze wpisujemy, jest po prostu tym słowem, które sobie wybraliśmy, czyli mam owczarka i chcę go zamienić w ciąg dziwnych znaków. Dlatego wybieramy na klawiaturze najczęściej kierunek, gdzie, gdzie na przykład jeżeli mamy O, to O będzie reprezentowane przez inną liczbę, bądź literę, bądź znak, w zależności od tego, jak się przesuniemy. I o kierunek mam na myśli, czy idziemy do góry, do dołu, w lewo bądź w prawo, ale też możemy iść na przykład trochę na ukosy. Jednak co w przypadku, kiedy na przykład naszą literą, znakiem jest na przykład Q albo jedynka, bo tak sobie wybraliśmy, to wtedy zaczyna się trochę komplikować. Jednak wtedy myślę, że lepiej tą, ten znak przesunąć na drugi koniec klawiatury i tam sobie wybrać odpowiedni znak. Na przykład weźmy sobie Z, to jeżeli będziemy przesuwać się w lewo, to nie mamy tam oczywiście znaku obok Z-u. Mamy tylko chyba Shifta. No dobra, no to przechodząc na drugą stronę klawiatury i patrząc, co mamy po lewo na samym końcu, bądź pierwszą literę po samym końcu prawej strony, mamy slash, bądź po prostu znak zapytania. I to będzie nasz odpowiednik. I w innym przypadku będziemy robić tak samo. Jeżeli ma, idziemy w górę i nie ma nic, to wybieramy pierwszy znak samej dolnej. No, wybieramy znak samego dołu. Więc jeżeli weźmiemy sobie ten sposób, gdzie owczarek zmieniamy na przykład metodą idąc, idąc do góry, nasze, moje hasło zacznie wyglądać w ten sposób. No dobra, to teraz zastosujmy dalej dobre praktyki, czyli pierwsza liter, pierwszy, pierwszy i ostatni znak jest dużej, jeżeli się da, bo jeżeli to nie jest, a jeżeli to jest po prostu cyfra, no to nie będziemy tego zmieniać. Więc jeżeli to jest litera, dajemy dużą. Teraz to, co ja lubię dać, to są dodanie dwóch symboli i wybieramy je sobie właśnie spod e, znaków numerycznych, czyli od jednego do samego backspace'u. I oczywiście z, z, z shiftem, z shiftem, żeby nie dać jedynki, tylko żeby dać właśnie ten znak specjalny znajdujący się pod cyfrą. Wybieramy sobie takie dwie. Teraz, mając nowy dodatek do naszego hasła, tutaj będziemy mieli taką część zmienną. I ona oznacza to, że wybieramy tutaj elementy w zależności od strony, na jakiej się znajdujemy. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na Gmailu. No to w tej części mogę wpisać Gmail albo poczta. Jeżeli jestem na W P, to wpiszę W P bądź też poczta. Jeżeli jestem na Facebooku, to może być to F B albo cały ciąg znaków Facebook. I tak w zależności gdzie jesteśmy, czy jesteśmy w jakimś sklepie, czy jesteśmy na siłowni, czy gdziekolwiek indziej, na przykład w bibliotece, no to możemy wpisać książki, bądź biblioteka, bądź biblio. Nieważne, ale sposób jest ten sam. I teraz ciekawostka, a raczej ulepszenie. Jeżeli uważacie, że ta część jest zbyt jawna dla Was, możecie zastosować ten sam sposób zaszyfrowania tej części, tej strony. Weźmy na przykład, że to jest Gmail, czyli mamy Gmaila, no to możemy go tak samo zaszyfrować tym samym sposobem, co zaszyfrowaliśmy nasze pierwsze hasło, pierwszy ciąg, nasze słowo owczarek, żeby to było trudniejsze do rozszyfrowania. I następnie, żeby jeszcze do, dowalić, dodamy kolejne dwa znaki, albo dwa bądź trzy. I teraz dodajmy sobie na przykład, jeżeli używaliśmy na przykład spod jedynki, spod dwójki, to wykorzystajmy to, co jest pod trójką, czwórką i piątką. I w ten sposób mamy naprawdę super hasło. No dobra, ale czasami może być tak, że jeżeli nasze hasło zaczyna się od po przekształceniu nasze słowo kończy się, zaczyna się na, powiedzmy, pierwsza litera powinna, pierwszy znak, litera w haśle powinna być duża, chociaż nie zawsze, to powinniśmy może trochę zmienić to hasło albo wybrać inny wyraz. Ale jeżeli domagamy się, domagają się od nas, że nasze hasło powinno zawierać chociaż jedną wielką literę, to sprawdźmy, czy pierwsza, jeżeli pierwsza litera jest cyfrą, pierwszy znak jest Sprawdźmy, czy pierwsza, pierwszy znak jest literą bądź cyfrą i jeżeli to jest cyfra, no to sprawdźmy drugi. Jeżeli drugi jest literą, to jego zróbmy z dużej litery. I tak samo w przypadku ostatniego fragmentu naszego pierwszego szyfrowania. Jeżeli ostatnia, pier-, ostatni znak jest cyfrą, to weźmy przedostatni znak, sprawdźmy, czy jest liczbą, cyfrą bądź liczbą, jest, nie jest cyfrą bądź liczbą, ale jest literą. Jeżeli jest literą, to zróbmy go z dużej litery. Na początku ten mechanizm może się wydawać dość ciężki do zapamiętania, jednak jeżeli już zaczniecie go stosować, będziecie wiedzieć, że wasze hasło jest super silne. I wpisywanie go nawet po jakimś czasie będzie bardzo proste. Oczywiście na telefonie, a na klawiaturze od komputera będziecie mieli trochę spore problemy, bo ja czasami mam problemy na swoim telefonie korzystania z takiego hasła, bo niestety, ale jeszcze na niektórych portalach korzystam właśnie z takiego mechanizmu. Więc jeżeli Wam się to podobało, jeżeli mój sposób zainspirował Was do zmiany swojego hasła, to dajcie znać w komentarzu albo po prostu dajcie